Dobra, słuchajcie, pierwszy tekst to jest: czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam przejść obok ciebie jeszcze raz? Okej, ten tekst właśnie bym chyba powiedział, że jest taki okej, to jest właśnie oczko. No ja bym powiedział, że jest okej. Teraz przetestujmy to na żywo, jak będzie działał ten rizz. Od razu lecę z grubej rury, słuchajcie, od razu. Widzę fajną dziewczynę, lecę. Jo, jo, jo.
Ja mam faktycznie jakiś wielki nos tutaj. Nie ma.
Co jest ze mną? No nic jeszcze nie powiedziałem, a już mnie wskipują. Co ty dajesz za gang signy?
Nie.
A co?
No, po prostu.
Aha, okej, dobra.
Cześć.
Cześć. Wierzycie w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam jeszcze raz przejść? <laughs> To było dobre, czy to było niedobre?
Dobre, dobre, dobre było, no.
Ale szczerze, musicie odpowiedzieć szczerze.
No.
To nie brzmi przekonująco. Dobra, jednak, wiecie co? Po tym jak to powiedziałem na głos, to z mojej tier listy okej, to idzie chyba jednak na średniawkę. To chyba taki średni tekst.
No dobry był, dobry był.
Dobry, no.
Czemu nie? Dobry był.
Dobry?
Dobre, Dobre było, dobre, no.
Dobry, no.
No to co, podasz Instagrama?
Podam Instagrama.
Podaj ty.
A pięć dwa.
O Jezu, czekaj, czekaj, bo się nie przygotowałem, poczekaj. No. Zuza.
pięć dwa.
pięć dwa. pięć dwa to twój wiek?
Nie, <laughs>
O kurde, jakie ty masz fotki! Ty na siłownię chodzisz?
Nie.
A to po co ci takie siłowniane spodnie?
Yy, to już nie można mieć spodni si- siłownianych?
No, wiesz co, ja nie chodzę w spodniach narciarskich bez jeżdżenia na nartach.
Ale
<laughs> No co ty? Yy, a skąd jesteście? Mniej więcej okolice?
Torunia.
O, to blisko, blisko.
A ty? Ty skąd?
No ja z okolic jestem.
Torunia?
No, no nie chcę, nie wiem czy... No czy blisko, no być, z Bydgoszczy jestem.
A,
Mam samochód, to wszystko się staje bliskie, wiesz o co chodzi.
Aha, no chciałabym też samochód ogólnie.
Nie, nie ma problemu, mogę przyjechać i cię, słuchaj, poduczyć jeździć samochodem.
A, no dobra, dobra.
Driftować, bo mam taki... Lubisz driftować?
No lubię.
Wiesz jak wygląda B M W M czterysta czterdzieści i?
Nie, muszę sobie wygooglować, mogę?
Wygogluj, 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 no.
Czekaj, jak to było? Mercedes czy B M W? B M W. O kurde, fajne.
Fajne, fajne, wiem.
I za gotówkę kupiłeś?
Za gotówkę.
No to nieźle, nieźle.
Powiem ci tak, to jest auto sportowe, żeby nim driftować nie trzeba mieć jakichś dużych umiejętności, więc yy, myślę, że, że dałabyś radę.
Tak? No dobra, no to mogę spróbować, no.
A co robisz w sobotę?
O, nie mam planów jeszcze.
To już masz plany na sobotę, słuchaj. Pasuje ci? Podjeżdżam do Torunia. Możemy nawet zostać w Toruniu.
Dobra, no.
Dobra, dogadani.
Dobra.
Deal?
Deal, no. Deal.
Ej, dobra! Jednak ten tekst na podryw musi zmienić swoje miejsce. Ze średniawki leci chyba na... No rizz to będzie za dużo. Ja nie uważam, że to jest dobry tekst. Zostawię na okej. Czy jesteś może magnesem, bo przyciągasz mnie jak nic innego? Ten też uważam, że jest taki okej. Nie jest cringe'owy, to na pewno. Nie jest taki, żeby go nie używać. Średniawka też bym powiedział, że nie. Powiedziałbym, że okej. Chociaż teraz się zastanawiam, no bo czy, czy to nie powinno wejść tak to na rizz, skoro się udało? No nie wiem, później zrobimy roszady najwyżej tych tekstów. A jak coś widzowie, to nie mam tego samochodu, co powiedziałem, B M W M czterysta czterdzieści i. Ja mam samochód Toyota Camry, czyli taki samochodzik dla ludzi, co nie chcą się flexować, a chcą ekonomicznie jeździć i mieć po prostu sprawny samochodzik, który się nie psuje. Ale może kiedyś bym sobie kupił takie sportowe autko, ale na razie nie mam na to pieniędzy. Sadgę. Ej, wybory! dwudziesta pierwsza trzy! Kto wygrał? Tak jak myślałem. Nawrocki oraz Trzaskowski. Możecie dać znać w komentarzach, kto jest waszym faworytem na przyszłego prezydenta Polski.
Sipkę?
Co? Halo? Halo? Żyje? Oddycha, czyli żyje. Ja pierdzielę, jak można na ome zasnąć? Jest jeszcze w takiej pozycji, masakra. Nie wiem, może z kimś gadała i po prostu ją tak zanudził, że aż zasnęła. Yo, yo, yo.
Czekaj, on... To jest ten serfero, kurwa. Jaki serfero, kurwa?
Chodź, ja mam dla ciebie tekst. Musisz mi po- pomóc go ocenić. Czy jesteś magnesem, bo przyciągasz mnie jak nic innego? <laughs> Czy to jest dobre, czy nie?
Znaczy, takie, no, takie nawet, spoko, takie no.
To muszę w takim razie przenieść, bo mam tak, mam tier listę i ja to dałem na OK, ale chyba jednak średniawka. Średniawka.
No.
Nie uda się tak dziewczyny wyrwać.
Bajany na to nie wyrwiesz.
Nie. Okej, no dobra. To dzięki dziewczyny, trzymajcie się. No pa.
Pa!
No dobra, czyli co? Magnes jednak z okej musi spaść na średniawkę. No ten tekst taki niesiadający. Przechodzimy do następnego tekstu, który brzmi: masz może mapę, bo właśnie zgubiłem się w twoich oczach. Ja go słyszałem już bardzo dużo razy i właśnie nie wiem, gdzie bym go dać. Czy masz może mapę, bo się zgubiłem w twoich oczach? No mi się wydaje, że to może być średniawka. Ja to już za dużo razy słyszałem. To będzie dla mnie średniawka. Idziemy to przetestować.
Skądś się znam, ale nie wiem skąd.
Właśnie ja też czuję się trochę taki zagubiony. Masz może mapę, bo zgubiłem się w twoich oczach.
Nie, to było słabe.
<laughs> Dobra, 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 to już w takim razie wiem, gdzie to wyląduje. Słabe.
No.
Słyszałeś to wcześniej?
Tak.
Dużo razy.
Bardzo.
Oklepane.
No.
Hmm, no to nie używać. Zmieniamy to na nie używać. Jak ty mówisz, że to jest już zaoklepane, to ja tak samo uważałem, więc tego tekstu już nie używamy. To dziękuję ci bardzo.
Okej.
<laughs> Ale mam brak. Dobra, dla mnie za dużo. Nie rozumiem, co ten gościu ma do mnie za porady. Nie chcę chyba z nich skorzystać. Następny tekst, który może chyba zaskoczyć. Jesteś jak gogle. Masz wszystko, czego szukałem. To, to mi się podoba. Szczerze, to jest tekst, który mi się podoba. On jest taki gogle. Gogle, taki nie jest cringe'owy na pewno, nie jest średni, nie jest okej. Ja dałbym go na rizz, jeżeli uda mi się z nim zrizować. Na razie dam w takim razie ten gogle na okej.
Czy można by było ciszej?
Nie. Mama, nagrywam film.
Ale mnie to guzik.
Guzik co? Elo, zielony smerfie.
Dzień dobry.
Dokąd pani jedzie?
Do domu.
A czemu dzień dobry do mnie mówisz, ja tak staro wyglądam? Czy ty jesteś tak młoda?
Sądzę, że jestem starsza od ciebie.
Co ty gadasz? Ile ty masz lat?
dwadzieścia jeden w tym roku.
No to człowieku, to zero cztery to jak ja. A studiujesz coś?
Nie, ja pracuję.
Gdzie pracujesz? W Żabce! A no tak, stąd ta bluza, dobra.
Nie, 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 nie.
Nie?
Ja pracuję w fundacji.
O, i co, chodzisz z puszką na przykład?
W sklepie stoję. Przecież ja ostatnio prawie zostałam ze sklepu wyrzucona, bo tak baba na mnie najechała.
Co, co zostałaś?
Prawie wyrzucona ze sklepu. Jak stałam z puszką, ja tak do baby ostro pojechałam. No to hit.
Uuu, co pojechałaś?
No bo ona coś tam, że kurwa, wy to ładne macie, a ja do niej nie kurwa, to jest za darmo.
Serio stoisz za darmo?
Tak, ale ludziom muszę tak mówić.
Musisz ludziom mówić, że pracujesz za darmo? Żeby więcej wpłacali.
To jest manipulacja.
Manipulacja. Wiesz co, ty jesteś trochę jak Gogle, tak mi się wydaje.
No. Że co jestem?
Że jesteś trochę jak Gogle, bo masz wszystko, czego szukam, słuchaj. <laughs> Chciałabyś mi może podać Instagrama?
No dobra, niech stracę.
Ej, rozbawiło cię to! Ja widzę, że ty się uśmiechasz teraz ciągle z tego. Ty jesteś harcerzem?
Byłam przez dziesięć lat.
Widać, bo powiem ci, że bardzo łatwo rozstawiłaś mi namiot, ci powiem. <laughs> Dobra, tego nie miałem w planie, to nie wiem, wpadło mi do głowy, tak po prostu, dobra, nieważne.
To jest najgorszy tekst na podryw, jaki można powiedzieć.
Tego nie było, tego nie było, nie było tego. A musiałem to wykorzystać, że jesteś harcerką, musiałem to wykorzystać.
Kurwa, ja to
Słuchaj, chłopaka masz?
mam. No co?
To po co mi ten Instagram?
Co on zro- mi zrobi, jak ci dam Instagrama? Nic.
Że to ci chłopak zrobi?
Nic mi nie zrobi.
Czy mogę pisać do ciebie? Dobra.
No dobra, no tekst z Google ja przewidziałem, że on będzie dobry. No rizz, no rizz. Może nie randka, bo miał chłopaka, ale rizz. No rizz jest. Chyba na razie najlepszy tekst. Dobra, z tym harcerzem to trochę po pojechałem, nie wiem, jak mi to wpadło do głowy. Dobra, teraz jest strasznie dziwny tekst. Masz P H czternaście, bo jesteś silnie zasadowa i totalnie moja baza. Skąd jest ten tekst i czy ja jestem głupi i go nie rozumiem? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy, ale na ten moment ja bym go od razu dał na nie używać, no ten alchemiczny tekst na podryw, co to w ogóle jest? Ale spróbuj, sp-, musimy znaleźć jakąś alchemiczkę. Ty, wy się znacie trochę na chemii?
No, ja mam szóstkę, ale ja mieszkam w Austrii.
No Jezus, Austriaczka, ja P D. Guten Morgen.
No i co, masz coś do tego?
Guten Morgen.
Guten Morgen, ska szarpie za torbę mi.
Nie mam nic do tego, po prostu nie umiem po austriacku mówić, no.
Nie mówi się Guten Morgen, bo Guten Morgen się mówi rano. Mówi się Guten Morgen.
Ej, dobra, z tobą już nie rozmawiam. A ty, blondyna, jak masz na imię?
Klara.
Klara, słuchaj. Masz P H czternaście?
Nie.
Bo jesteś silnie zasadowa i totalnie moja baza.
Ale
<laughs> Skipnęły mnie. No dobra, mówię, tego się nie używa. Co to jest w ogóle za tekst? Ja go nie rozumiem nawet i nikt go nie rozumie. Skąd to się wzięło w moich notatkach? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, następny tekst jest dobry, ja go bardzo lubię. Jesteś jak moja kawa, gorąca i nie pozwalasz mi zasnąć. No dla mnie, dla mnie to jest rizz. Dla mnie to jest po prostu rizz. Ja wam pokażę teraz, że naprawdę ten tekst zadziała.
Mm.
Yo, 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 yo. Ale jesteś ładnie pomalowana dzisiaj, słuchaj, koleżanko.
Mhm.
Jesteś normalnie jak moja kawa.
Mhm.
Gorąca i nie pozwalasz mi zasnąć.
Mhm. Mhm.
<laughs> Dobre, co?
Mhm. Okej.
Fajnie.
Super.
<laughs> Dobra, to była strasznie dziwna rozmowa. Ona jakaś była dziwna. Tekst jest dobry, tylko to jakaś ta koleżanka była taka dziwna. A widzowie, chyba nie uda się wszystkich tekstów dzisiaj powiedzieć w tym odcinku, natomiast jeżeli byście chcieli drugą część takiego odcinka, to proszę, dajcie znać teksty swoje na podryw w komentarzu, które mam sprawdzić, oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnego odcinka. Czego się uczysz?
Historii.
Natasza, do kąpania.
<laughs> Natasza, idź, idź się kąpać.
No już idę.
Pozwijaj mamie te lumpy.
No już zaraz co rozwijam.
Czemu ci każą iść spać? A bo szkoła jest jutro! No to do spania! Natasza, do spania! Jutro jest szkoła, jutro musisz napisać ten sprawdzian bardzo dobrze. Musisz się wyspać, bo jak się nie wyśpisz, to nie zapamiętasz tego, co się dzisiaj uczyłaś i będziesz miała dzień stracony, słuchaj.
No ale jeszcze się nie zaczęłam uczyć.
Ja ci nie przeszkadzam. Ucz się do dwudziestej drugiej czterdzieści pięć i idź spać.
Dobra.
Okej? No. Dobranoc. Trzeba wychowywać to młode społeczeństwo, słuchajcie.
Siema.
Oni są przyszłością naszego narodu. Właśnie ci młodzi ludzie. Elo, elo Benz.
Elo?
Słuchaj, chłopaka masz?
Nie mam.
Bo to ci powiem, ty jesteś tak gorąca, jak, jak mu... <laughs> Kurwa, zwaliłem! To nie tak miało pójść! Dobra, no i spaliłem wszystko, no i dupa.
No dobra, jak coś, to tego nie słyszałam jeszcze raz.
Dobra, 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 dobra. Wiesz co, bo, bo ty jesteś jak, jak moja kawa. Gorąca i nie pozwalasz mi zasnąć, słuchaj.
Aha. Dobra, dobra, no.
Nie, no ej, jakoś chyba w mojej głowie to lepiej brzmiało.
Może inna by poleciała, ale ja jestem troszkę odporna na słowa, bo dla mnie nie liczą się słowa, tylko czyny.
To dla ciebie.
A, dziękuję.
Podasz, podasz Instagrama?
Miło. No mogę podać.
Ej, dobra, słuchajcie, no ten tekst może zostawmy na tym poziomie rizz w takim razie. Mi się wydaje, że też na dziwne dziewczyny potrafiałem. Teraz jest już późna godzina, ludziom się już nie chce. Dobra, następny tekścik to jest wyglądasz na zmęczoną, bo cały dzień chodziłaś po moich myślach. To jest dobry tekścik, jak się, jak się go dobrze rozegra, to ja myślę, że on może być naprawdę fajny. Chodzisz po moich myślach, ja bym dał rizz. Powiem wam, że ja dałbym rizz, ale i dopiero jak zrizuję. Więc dajmy na razie na OK. Jak zrizuję, to pójdzie na rizz. A może nawet na randkę. Zobaczymy, jak zareagują dziewczyny. Wyglądasz na zmęczoną, co?
Czemu?
No masz takie wory pod oczami w ogóle.
Starałam się to przykryć, ale może mi nie wyszło.
Ale ja się domyślam czemu. Wiesz co, bo całą noc chodziłaś mi po głowie, wiesz? Pewnie dlatego. <laughs> Do, dobre, dobre?
No, na pewno oryginalne.
Ale niedobre.
Wiesz co? Nie wiem, jak to skomentować.
Mm.
Ale jestem trochę, nie jestem zmęczona, znaczy trochę jestem, bo wczoraj y, północy nie spałam.
Ale ty dalej chyba nie strzeliłaś, że to miał być tekst na podryw, a nie, że ty się przejmujesz tym, że jesteś zmęczona.
Y, no bo jak mi ktoś mówi, że mam wory pod oczami, to tak...
No ale się nie skupiłaś na drugiej części, no.
Y, no najpierw powiedziałeś, że brzydko wyglądam, a potem mi powiedziałeś, że, że chodziłam ci po głowie całą noc.
Women.
I, I tak to jest właśnie z dziewczynami. My myślimy o tych pozytywach, a wy nawet w najpozytywniejszych rzeczy potraficie znaleźć tylko negatywy. A podasz mi Instagrama?
A mogę podyktować?
Możesz podyktować, może być.
Padlo.
Stadlo.
Spadło!
Co ci spadło?
Gumowe jebadło!
<laughs>
<laughs> Dobra, do tej dziewczyny to jakoś nie trafiło. Ja myślę, że dużo zmienia po prostu osoba, na którą trafię, ale ja spróbuję to z kimś innym przetestować i zobaczycie, że to będzie dobry tekścik, naprawdę. Bo on jest taki zaskakujący. Ja go już na przykład jeszcze nie słyszałem. No może dlatego, że nikt mi nie mówi tekstów na podryw, no to też może dlatego. Bo tamta się strasznie przyjęła tym, że jest zmęczona i że źle wygląda i w ogóle. Nie taka, nie taka była puenta, nie o to chodziło.
Co tam, bratku, u ciebie?
Zajebiście, tu mam bratka dobrego. Pokaż się.
Siema, bratku!
Widzisz?
Słuchaj, twoja siostra wolna może jest?
Ja nie siostra, człowieku, co ty gadasz?
A to twój chłopak jest, przepraszam.
Nie, to jest mój kochanek.
Słuchaj, może mogę być drugim, no co ty na to?
A może możesz?
Ale zmęczona trochę jesteś, co?
Jestem.
Jesteś, widać, widać, ale wiesz czemu? Bo całą noc chodziłaś po moich myślach, to pewnie dlatego, słuchaj.
No, pewnie tak.
Pewnie tak, słuchaj, może chciałabyś podać Instagrama?
Ja?
No.
A po co ci mój Instagram?
No, byśmy poszli na jakąś randeczkę, kaweczkę, coś tam.
A gdzie?
No do Starbucksa, no ja lubię Starbucksa, no to może tam iść.
Ja też, ale gdzie miejscowość?
No gdzie, no to, słuchaj, ja mam szybkie auto, mogę dojechać wszędzie.
No to Rzeszów zapraszam.
Z, przy, ty masz napisane, że jestem z Rzeszowa, bo coś na telefonie.
Nie, nie.
No co ty gadasz?
No jestem, nie, nic tu nie piszę, przecież z Polski.
Nie masz napisane, że jestem z Rzeszowa?
Nie, a ty jesteś z Rzeszowa?
No jestem z Rzeszowa.
No i sigma.
To no to co, idziemy?
Bliziutko. Idziemy.
No to podaj Instagrama, słuchaj.
A to ty podaj.
Ja mam ci podać?
No.
Nie, bo mi nie odpiszesz.
Dobra, to ja ci podam.
Podaj, podaj.
A trzymaj, czekaj. Podłoga jeszcze tam na końcu.
Dobra. Słuchaj, a tek tekst był dobry?
Dobry był.
Dobry?
Dobry.
P- Słuchaj, bo ja sobie robię tier listę tekstów na podryw i mam tak, słuchaj, jest sekcja OK, rizz i randka.
No. No. No.
Na co byś dała?
Randka, no.
Okej, no to randka w takim razie.
No i dobra.
Co po Starbucksie proponujesz?
Maczka.
Mmm, nowe lody McFlurry ja muszę zjeść.
Ja jeszcze nie jadłam, też chcę zjeść.
Ale ja już jadłem, one są zajebiste i chcę je jeszcze raz zjeść, drugi raz.
A ja chcę pierwszy raz.
No to ze mną będziesz miał ten pierwszy raz. To idziemy.
Spoko.
Dobra. To będę ci pisał, buziaczki.
No, buziaczki.
Pa. Dobra, widzowie, powiem wam tak, podobał mi się ten odcinek. Dzisiaj już skończymy na dzisiejszym dniu. Tak aktualnie się prezentuje nasza tier lista. Trochę nam zostało jeszcze do zrobienia, ale słuchajcie widzowie, jeżeli chcielibyście następny taki odcinek, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę pod tym filmem, napiszcie swoje teksty na podryw w komentarzu, który mam sprawdzić i na bieżąco będziemy aktualizowali tę listę. Tyle ode mnie, Serfero to Marka. Narka.